Witam wszystkich z tej strony Tula, a my jesteśmy oczywiście w Don't Starve z Gollumem. I słuchajcie, od razu was przepraszam, bo ja jestem trochę przeziębiona, jak pewnie możecie usłyszeć po moim głosie, zakatarzona. Właściwie to ja się zastanawiałam, czy ogólnie nagrywać coś dzisiaj. No ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie, no bo tak to w ogóle nie byłoby żadnego odcinka. I mieliśmy iść dzisiaj do ruin, ale no dzisiaj... Nie! Leć! Leć! Dobra, starczy. <laughs> Muszę im zrobić zagrodę. Ale no nie pójdziemy się do ruin, dlatego że no do ruin to trzeba być, wiecie, no w pełni skupionym, a no przez to, że ja no tak jak mówię, czuję się jak się czuję. Znaczy poza tym karanem, tak, <laughs> katarem i troszkę bólem głowy jakoś nie jest tragicznie, ale no raczej to nie na ruiny, że tak powiem. O proszę, tu mamy jakiś bałagan. Właściwie, ale nie, bo to mi się przyda. Chciałam wziąć kamienie, żeby tą zagrodę im zrobić, tylko tak się zastanawiam, czy ja tu nie mam jakichś takich już kamieni gotowych. Właśnie, pisaliście mi, żebym sobie wzięła to berło teleportacji i jak będę tropić, to żebym się przeniosła. Właściwie to jest bardzo dobry pomysł i żebym zrobiła sobie jednak zbroję z tej łuski, a nie skrzynię. Ja właściwie myślę, że to jest lepszy pomysł. Zaraz muszę zobaczyć, co jeszcze tutaj potrzebowałam do tego, bo nie pamiętam. Chyba były te kuperki świńskie, ale nie jestem pewna. 3. Aha, i jedna drewniana. Czyli tak, 3. A drewnianej zbroi to ja nigdzie nie mam czasami? Chyba nie. To co to mi się tu poniewiera? No schowaj na razie. Chyba nie mam drewnianej zbroi. No to w takim razie musiałabym ją sobie zrobić. No bo... O, dwie liny. Także jeżeli będę odrobinę rozkojarzona, no to mi to wybaczcie, no ale mam nadzieję, że to zrozumiecie, bo... No bo tak to jest przy chorobie.
No właśnie. <laughs> Mówię, co jest grane, że teraz tego nie mam. Mamy, dobrze. I mamy naszą zbroję. Także super. Tu ją od razu sobie odłożę, bo na razie nie potrzebuję. Choć wiecie co, tą drewnianą. No ja już nie mam drewna więcej nigdzie? Prawda? Chyba nie mam. Ej, wiecie co, będę musiała iść po drewno. No ale dobra, to najpierw weźmiemy sobie kamienie, żeby zrobić tą zagrodę. Także tak jak mówię, no dzisiaj będzie odcinek taki troszkę ogarniający, no bo do ruin mówię, no tam jednak trzeba być <laughs> skupionym w 100%, bo tam można łatwo zginąć. Dlatego no myślę, że pójdziemy w kolejnym odcinku. A dzisiaj no to tak po prostu, wiecie, troszkę tu jeszcze poogarniamy i pójdziemy w kolejnym, dobra. Kamieni to mam jeszcze chyba nawet przy tym trochę. Przy tych kamieniakach. <laughs> Tak, bo myślę, że ostatnio strasznie często używałam głupie kamieniaki, a pokonały mi smoka, no tak, tylko że ja i tak ich nie lubię, powiem wam szczerze, bo są głupie i nie ukrywajmy, że nie. Dobra, ja myślę, że zrobię to sobie tak. Dobudujemy tu, no to po prostu. Nienawidzę tego budować, jak wiecie, bo zawsze jakoś źle to postawię. Już wieczór. Nie, no i... no właśnie. O tym mówię. Teraz tak, czy jak ja to tu postawię... <clears throat> To po prostu, wiecie, miało być takie, wiecie, wejście, nie? Ładne. Tak się zastanawiam. Może tyle by im starczyło, co? Zaraz jak ja je tu zagonię, to nie mam pojęcia. O, no dobra, trudno. Wyszło jak wyszło. Dobra. Kubkę weźmiemy. No to chodź. Aż kupę zrobiłeś, biedny, boisz się, co? Tylko nie tu! Nie na te głupie oczy. Tu, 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 stój, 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 stój. Choinka. Tak to ja cię nigdy nie zagonię, słuchaj. Co ty tak biegasz wściekle? No leć. Leć. I ty też.
Coś tego zwykłego właściwie. Tego nam zagonię sobie. Bo on jest najważniejszy. I... O nie! Biegnij, biegnij, biegnij! Pięknie. Czy on mi tam właśnie wyjdzie? Chyba nie, co? Zaraz będzie w ogóle noc. Tam zostawiłam to wejście, żeby móc tu wchodzić. Tylko nie wiem, czy on mi przez to nie wyjdzie. No zobaczymy. Co tu już się nie da? Jak to? To w takim razie... Co, wyjdziesz tędy? Patrzcie, no. No przysięgam! Wyszedł. To dlaczego ja tam nie mogłam postawić, jak on wyszedł? Stój! Stój! <laughs> No, no ja tego nie zrobię. Ej, no patrzcie, jak on głupio biega. Jeszcze gorzej niż ten zwykły, że tak powiem. No, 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 tu, tu, tu. Ja go nie zagonię teraz, nie? Tu, o, tu, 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 tu. Pięknie. Stój! No to dlaczego ja tu nie mogę postawić? O, Inka. Może jakoś tak to zrobię? O. O. Chyba już teraz nie wyjdzie, co? Mam taką <laughs> nadzieję przynajmniej. Dobra. Jesteśmy w obozie. To wrzuć, to zdejmij. Mam tu taki troszkę bałagan, że tak powiem. Muszę się tu ogarnąć. Dobra, to załóż. Sanity na razie mamy ok. To tutaj. Kamień to już na razie... Ale nie, nie mogę go tu zostawić, bo kret. Kurczę. Kret mi go zabierze. Tak, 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 tak. To dajmy tu. To mamy do palenia. Dobra, mam strasznie dużo, słuchajcie, właśnie mięcha. To chciałam zostawić do... Kurczę, no co mam tu zrobić z tym? Na razie zrobię tak. To może trochę na jajka przerobię. Strasznie dużo mięcha. <laughs> Wszystko mi się popsuje. Musiałabym sobie trochę drewna pozbierać. Oczywiście pewno zaraz przyjdą psy, no bo jak żeby inaczej, to się założę. Bo teraz przychodzą ciągle po prostu. Dobra, to zrobię jeszcze to. To mięso teraz się strasznie wolno suszy. No ale... O, tu kolejny kret. <laughs> Także tyle dobrego. O, jeszcze mi węgielek jakiś został, spoko. O, kubka. Dobra, trawy na razie nie. Musiałabym iść gdzieś po drewno. Tylko tutaj na pewno mi znowu wylecą.
Drzewce. No ale spróbujmy może. Czy ja mam jakąś siekierkę? Nie mam oczywiście. Bo po co mi? No ale spróbujemy. Może akurat się uda. W co wątpię. Ale muszę jakąś zbroję sobie chociaż zrobić, bo przecież ja nic nie mam. Masakra. Łopaty też nie wzięłam. Nie. No ale to nic, to najwyżej później sobie wykopię. Także już tak się ogarniemy do tych ruin. I myślę, że w kolejnym odcinku już uda nam się pójść, no bo tak jak mówię, no dzisiaj na ruiny niestety nie czuję się na siłach, że tak powiem, no bo troszeczkę rozkojarzona jednak jestem, tak? Dobra, jeszcze to może. No już najwyżej później sobie wykopię. Okej, patrzcie, udało się bez drzewca. Też mi pisaliście, że im więcej dni, tym te drzewce częściej wychodzą. No w sumie nie wiem, czy to faktycznie tak jest, ale bardzo możliwe. Dobra, to zrobię tak. I mamy zbroję. No. Od razu lepiej. I też jeszcze luknę tutaj te moje pułapki. Boże, muszę wziąć łopatę, bo tu jest tyle drewna. Muszę jednak to powykopywać. Czy tutaj żadnego kamieniaka? No, wszystko rozkopano oczywiście. A jak przyjdą psy, to będzie lipa. Wezmę jeden, bo wydaje mi się, że potrzebowałam chyba właśnie węgiel. Jak to było? A, linę tylko. To jeszcze jedną może zrobię. Dobra, na razie to postaw. A jak już tu jestem... A to już było 14 tych ków, patrzcie. No ich jest cała masa, no bo tych psów, mówię, strasznie dużo teraz przylatuje. I spróbujemy jeszcze wytropić sobie koalefanta. Właśnie, słuchajcie, Tomek zaczął pracę nad modem na małe koalefanty, słuchajcie. Trułam go codziennie, <laughs> że tak powiem. I w końcu się zdecydował, pomimo tego, że naprawdę ma niewiele czasu, to zaczął nad nim pracę. Także mam nadzieję, że niedługo będziemy mogli z niego korzystać. Ja się strasznie cieszę, mam nadzieję, że wy również, bo uważam, że to jest świetny pomysł. No bo skoro są małe bawoły, to koalefanty też powinny być, prawda? Także ja z tego moda na pewno będę korzystała. Jakby nie było. Rozmawialiśmy właśnie o tym u Tomka na serii, tam razem z nim nagrywamy Don't Starve Together. O, właśnie mamy ślad. Także dla osób, które jeszcze nie widziały, to zapraszam, bo to jest tylko u Tomka na kanale. Tam właśnie... No tak, często rozmawiamy Na temat modów, na temat gry. Przy okazji, jak gramy, także myślę, że o Jezu, możecie sobie zajrzeć i obejrzeć, bo tak jak mówię, ta seria jest tylko u Tomka na kanale. Czy ja już wyłączyłam tego moda? Nie, dobrze. No to dobrze. Zostawiłam go jeszcze, bo póki tylko elefanty tropię, to jednak wolałabym go mieć. Czekajcie. W tą stronę, Boże. Ślepa jestem. Kasztan. Nie wiem, czy go zdążę wytropić. Może jednak coś zjemy. Co? Tego kwiatka nie chcę. A tu jest dobra. Idź, głupi nietoperzu. Czyż mi tu przeszkadzał w tropieniu teraz, naprawdę. A jak wytropię w warga, to zobaczysz. Będziesz miał. Z miodu mam sporo. I co? Ej! To jak to teraz mam iść? No chyba tu, co? Tam jakiś chyba jest inny. Gdzie ten ślad teraz jest? Bo nie wiem. W końcu. Chyba coś u mnie w obozie znowu. O nie! Masakra. Takie głupie bieganie, teraz go nie zdążę wytropić pewnie. No cześć. No i znowu tu... Kurde, nie widzę go. Dobra. A jest tu. Kurde, nie zdążę, no. A tu jest. Idzie noc. Dobra. Co mamy? A jest, zwykły. Szkoda trochę, no ale cóż. Zwykły też się przyda. To już będę zbierać na hodowlę. <laughs> Tak. Ohoho. Noc idzie, noc. Dobra. Lecę do obozu.
Nie, albo dobra, to załóż. No i tak, no, widzicie, Boże, no. A ususzyło się mięcho, to czekajcie. To sobie wezmę. To zbiorę. Tylko wiecie, no, to będzie mod oczywiście do zimowego i do letniego koalefanta, nie do tych nowych, tak? Wiadomo, że to już jest co innego zupełnie. Dobra, to sobie odłożymy. Może ugotujemy sobie jajka na bekonie. O. To na razie też odłożę, bo nie potrzebuję. A ciekawe, co z tym drugim śladem, on już pewno zniknął. Tu jest zwykłe i tu jest zwykłe, są dwa zwykłe. No nie, tamten już zniknął. Ale to nic, to przejdziemy się jeszcze raz, bo dokończę te pułapki tam. O, ile tu rzeczy. O, patrzcie, jest drugi ślad. Kurde, no. No wezmę, no. No bo co? <laughs> Bo chciałabym zobaczyć, bo chyba są 4 rodzaje, zresztą nie wiem dokładnie, ale na pewno więcej niż 2. I strasznie chciałabym zobaczyć jeszcze jakiegoś innego koalefanta. No i te ich trąby są całkiem ciekawe, to ich działanie, że tak powiem. Nie wiem, w sumie nikt tam nie napisał, o co z tym chodziło. Pewnie ich nie sprawdzał. Musiałabym to sprawdzić i poczytać, jak te trąby właśnie działają. Bo to takie jakieś jakby pole wytworzyło, nie? I myślałam, że to może służy do obrony, ale tak nie do końca. Teraz pewno będzie warg. Tak coś czuję. Nie, koalefant. <gasps> Znowu ty! No to dobrze, chociaż że inny jest. <laughs> Biegnij. No, tylko teraz ciebie jak ja mam tam zagnać, że tak powiem? Ej, a może byśmy jednego zabili, co? Zobaczymy, jaka trąba z niego wyleci. Co myślicie? Bo takiego w sumie już mamy. A to chodź na pułapki właściwie. Zabijemy, co? Ja wiem, no on jest słodki, ale takiego już mamy. A jestem ciekawa, jak ta trąba będzie działać jego. Ej, czemu się tu nie łapie? Za szybko chyba biega. No, jeszcze troszkę się rusz.
No, nie wiem, czego to zabije. Chyba nie. No. O, tak tego się nie da. O, jest! Patrzcie, grzybki z niego wypadły! Jeszcze przy okazji, no tak. Dobra, zjem to. Mięcho pozbieram, no bo... Właściwie te grzyby to nie są mi do końca potrzebne. No ale... Bierzemy trąbę. Patrzcie, zielona, taka fajowa. Idziemy na razie do domu. Szkoda, że jakiś inny nie wyszedł, no ale... Także widzicie, z tego wypadają jeszcze grzybki dodatkowo. Czy to taki jakiś chyba leśny, czy nie wiem. W sumie. Nie, to na razie włóżmy tu, bo muszę się zastanowić, co z tym zrobić. A, to możesz zjeść w sumie. Nie mam takiego surowego mięcha. Ale to nic, to jeszcze przerobię sobie może te jajka. Wiem, że tutaj z shiftem się robi. Jakoś tak, wiecie, ja się przyzwyczaiłam, że wkładam tak po kolei, no i o. Albo dobra, to zostawimy. To na razie tu włożymy, no bo chciałabym ususzyć jeszcze to mięso, nie? Tak żeby to właściwie, no aż tak nie są mi potrzebne, bo Gollum z grzybami to tak wiecie. Nie do końca. O, ho, ho, ho. Dobra, gdzie te moje koalefanty? Czy one mi tu gdzieś czasem nie zginęły? No, słychać tu jednego jest, śpi. No to śpi. A jeszcze mieliśmy jednego, prawda? Tu jest jeden, tu jest drugi, no i są. Ja bym je tam najchętniej wszystkie zagnała. Tylko że teraz to tam nie mam wejścia, nie? Bo tam tego <laughs> zamknęłam, bo wiecie, bałam się, że mi ucieknie. A te zwykłe, no to takie, wiecie, no. To już wszyscy widzieli. O, jest tu, cześć! Dobra, nie będę cię straszyć. Tylko, nie wiem, no przecież jak ja bym chyba sobie takie jedno zostawiła, to on by nie wyszedł, co? Jak myślicie? Słuchajcie, dajcie mi znać, bo jestem pewna, bo ktoś kiedyś mi pisał, żeby wyszedł. W sumie chyba nawet Naster mówił na serii, że może wyjść. No wolałabym, żeby jednak nie wychodził. No i będziemy mieć jeszcze na jedno. Okej.
Dobra. Ten kret mnie trochę tutaj irytuje, no ale... Okej. A, dobra, odłożę sobie te zęby, bo mam tego wszystkiego. Właściwie tak to też odłożę, bo po co ja to noszę ze sobą. Co mi się tam złapało? Coś mi się jakby w pułapkę złapało. O, tu mam siekierę, nie? Co? Normalne. Tu mam zęby, ale widzicie, ile ich mamy. <laughs> No tu mam jakiś węgiel, a to odłożymy sobie na zimę. Niech jest. Tu coś miałem zrobić? Chyba nie. Na razie nie. Na razie zostawimy. Dobra, to odłóż. Weźmiemy to i to i to. I ugotujemy jeszcze jedno. To właściwie to już sobie mogę przełożyć tutaj, żeby mi się nie myliło. No i właściwie pójdziemy spać, słuchajcie. Zresztą niedługo już będę kończyć. No bo, tak jak mówię, no. Czuję się jak się czuję, a też nie będę na siłę przedłużać. Myślę, że na koniec jeszcze zjemy tą trąbę, zobaczymy. Ale jeszcze raz przejdę się wytropić kolefantę, już ostatni obiecuję. <laughs> No bo mówię, w kolejnym odcinku już myślę, że pójdziemy do tych ruin, także jeszcze wykorzystam jakby teraz ten czas. A później znowu zima, no to wiecie jak to. Teraz jak ja szukam, to oczywiście śladu nie ma. Jakieś mięcho leży. Może pójdę tam wyżej, bo często właśnie tam gdzieś w okolicy tych pułapek. Właśnie to drewno to jeszcze sobie wykopię, to już zrobię poza odcinkiem, trochę tego drewna sobie nazbieram. No bo bez sensu, żebyście oglądali, jak rąbię drewno. No chyba, żeby drzewce były, ale jak widzicie, teraz się na razie udało. Bez. Dobra. Aż dziwne, że psów nie ma. Coś długo bardzo. Podejrzane. Naprawdę. Bo ostatnio tak często przychodziły, że naprawdę. No nie ma. Nie ma śladu, niestety. O, kubki leżą. Chociaż właściwie tak tych kubek aż bardzo nie potrzebuję, no ale jak leżą, to już pozbieram, nie? Dobra, to weźmiemy.
Dobrze, na razie wystarczy. I teraz tak, weźmiemy sobie tą trąbę. Ja się tylko chciałam sprawdzić, czy ja mogę po prostu zrobić na przykład kurtkę, jak mam tą trąbę, czy ona tak nie działa. No nie działa, widzicie? Niestety. Ona nam się nie zalicza. Nie ma tak na przykład, żeby coś innego zrobić. Nie. Ona nam się nie zalicza, widzicie, do tego, żeby zrobić kurtkę, ale zjedzmy. Co się stało? W sumie ciężko stwierdzić, co się stało tak naprawdę, no bo... Nie, żadna to obrona. Nie mam pojęcia, słuchajcie. Muszę poczytać po prostu w opisie tego moda, jak te wszystkie trąby działają, żebyśmy już na kolejny raz po prostu wiedzieli. I że tu mam jeszcze mięcho. Jeszcze jedno sobie wstawię. No i po prostu już będę kończyć, no bo tak jak mówię, no nie do końca najlepiej się czuję. A wy pewnie słuchając mnie taką zakatarzoną, to też żadna przyjemność dla was. <laughs> Tak mi się wydaje przynajmniej, no. No ale chciałam, żeby ten odcinek był, tak? Żeby jednak nie było, że nic nie ma na ten dzień. Także mam nadzieję, że docenicie, a nie będziecie narzekać, że nie wiem, nudny odcinek, że mieliśmy iść do ruin, albo że coś tam, no bo chociaż starałam się jakby nagrać cokolwiek, tak? No myślałam, że kurde, <clears throat> wytropimy jeszcze jakiegoś nowego koalefanta, bo ja jestem strasznie ciekawa, jak one wyglądają, no ale jak widzicie, śladu niestety nigdzie nie ma. Chociaż i tak chyba dwa dzisiaj były, prawda? Bo to był ten zwykły i ten zielony taki. Także nie najgorzej, że tak powiem. Bo nieraz, co był ten odcinek, co głównie tropiłam, to właśnie długo szukałam, szukałam i nic nie mogłam znaleźć, a tutaj jakoś tak w miarę jeszcze się udało. Psów nie ma, aż dziwne, powiem wam, 152 dzień już mamy, słuchajcie, także całkiem nieźle. Dobrze, to drewno to ja sobie jeszcze później wykopię. Dobra, no słuchajcie, no ja będę się z wami żegnać, no bo to bez sensu, nie będę tutaj głupot wam opowiadać i biegać bez celu. No bo się będziecie nudzić. Także cóż, no, ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że mimo wszystko wam się podobał i że docenicie to, że starałam się go dla was nagrać. Także tu się z wami żegnam z naszym pięknym, zielonym koalefantem, który strasznie się boi z tego, co widzę. Aha, no i dajcie mi znać, czy jak na przykład zrobię sobie tutaj takie przejście, to czy on mi wyjdzie.
A ja jeszcze poczytam właśnie o tych trąbach, jak one działają. Także ja się z wami żegnam i do usłyszenia w kolejnym Don't Starve. Pa, pa.